Cześć, jesteśmy na Tauron Arena. Finał imprezy Gimnastyka dla Wszystkich z Tauronem. Polski Związek jest organizatorem. Przede wszystkim edukacja, zabawa i upowszechnianie się.
Po Katowicach, Wrocławiu i Opolu przyszedł czas na Kraków, gdzie mamy dziewięćset uczestników, trzydzieści trzy szkoły. Jesteśmy dumni, bawimy się razem.
To jest na pewno bardzo wzruszające, gdy widzicie, że te dzieci dopiero zaczynają i mają no, niesamowicie duże możliwości i całą tą drogę gimnastyczną jeszcze przed sobą.
Były fajne ćwiczenia. Najbardziej podobały mi się y, skoki na trampolinie.
Mi się najbardziej podobała artystyczna. Ja tak.
Akrobatyka, czyli szpagaty i w ogóle.
Mi trampoliny.
Bardzo się cieszymy, że udało się zorganizować taką imprezę, zwłaszcza tutaj, w Krakowie, w Tauron Arenie. Masa młodych ludzi z uśmiechami na twarzy, pełnych energii, których pasją w życiu jest gimnastyka. Także naprawdę cieszymy się, że możemy tutaj być razem z Polskim Związkiem Gimnastycznym.
Faktycznie gimnastyka artystyczna idzie do przodu i coraz więcej dzieciaków idzie w tą stronę.